Szanowni Państwo, serdecznie witam Państwa i z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia dla całej społeczności studenckiej, jak również dla pracowników i całych wszystkich rodzin składam najlepsze, najlepsze życzenia. Przede wszystkim dużo zdrowia, szczęścia, wszelkiej pomyślności, no, licznych rodzinnych spotkań i pełnej relaksacji z okazji świąt Bożego Narodzenia. Myślę, że nowy rok, który zbliża się już niebawem, będzie dla nas bardzo pomyślny i będzie również pomyślny dla całej społeczności akademickiej. No ja życzę przede wszystkim studentom, żeby zregenerowali się w trakcie tych świąt i aktywnie wypoczęli przed nowym semestrem letnim.